Elo, elo, a dzisiaj zagramy sobie Among Us na kokscraft.pl. Tak. Uwaga. Jeśli zostawicie teraz łapkę w górę, to naduszę to. No i będziemy grać. 3, 2, 1. Myślę, że zostawiliście, a ja klikam. Dobra. Ładuję nam. Mega trudno mi się nagrywa z telefonu. Ja sobie wybiorę kolor pomarańczowy, bo bardzo lubię. Kim będę? Kim będę? Uwaga. Crewmate. Dobra. Idziemy. Gdzie mamy taska? Uwaga. Dobra, idziemy najpierw do kafeterii wyrzucić śmieci. Gdzie ja tu idę? Trudno mi się nagrywa z telefonu. Lecimy. Dobra. Task. Wyrzucamy śmieci. Ale trudny. Dobra. Śmieć. Tutaj. Wyrzucamy. Task zrobiony. Myślę, że nikt mnie na razie nie podejrzewa. Ciała żadnego nie mogę znaleźć. Idziemy. Dalej. Dobra. Gdzie? Napiszmy, że byłem w storage. Ja byłem w storage. Podejrzenia. Podejrzenia? Podejrzenia? Dobra. Ciemny zielony się przyznał, no to super.
Co? Ale jak to? Zielony to nie był. Dobra. Lecimy. Szybko tu. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Robimy tego taska. YouTube, odblokuj mi komentarze. Please. Dobra. Skończony task. Lecimy. O, czerwony on był. Nie chcę, żeby odcinek był za krótki. Napiszmy. Gdzie? Chwila, poczekajcie. Gdzie? Jestem już. Tu czerwony. To ja. O, to się dobra. Napiszmy. Napiszmy kto. Dobra. Ej, ja w ogóle nie żyję. Nie, dobra. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, czerwony przycisk subskrybuj, łapkę w górę oczywiście. A ja z wami się żegnam. No i pa pa.